Cześć, z tej strony Karolina Czajewska, a to jest podcast L P P od Podszewki. Rozmawiamy o karierze, pasjach i pracy w branży modowej. Zapraszam. Cześć. Dzisiejszym gościem naszego podcastu L P P od Podszewki jest Kamil Lipiec. Kamil jest kierownikiem salonu sprzedaży Mohito w Warszawie. Cześć, Kamil.
Cześć.
Kamil przyjechał do nas specjalnie z Warszawy, do Gdańska, do naszej centrali, żeby opowiedzieć nam o tym, jak wygląda praca w salonie sprzedaży właśnie od podszewki. Kamil, jak długo ty jesteś kierownikiem sprzedaży w Mohito?
Mohito jestem stosunkowo niedługo, natomiast moja kariera zaczęła się około sześciu lat temu i cały czas obracam się w tych kręgach retailu, branży odzieżowej. Już w tak krótkim czasie dostałem promocję na lepszą kategorię sklepową. Jestem teraz kierownikiem w Westfield Mokotów i myślę, że jest to takie docenienie tego, co zrobiłem przez ten czas w firmie i bardzo się z tego cieszę.
No właśnie, jak rozmawiałam z Kamilem i umawialiśmy się na nagrywanie podcastu, no to wspominał o tym, że jest świeżo po takiej zmianie. Jak się z tym czujesz? Jest fajnie?
Jest fajnie, jest to duże wyzwanie, ponieważ jest bardzo wymagający, taki bardziej prestiżowy sklep. Też lokalizacja w Warszawie skłania do tego, żeby to wszystko było takie bardziej. <laughs> Natomiast cieszę się, że moja praca została doceniona, w jakiś sposób mam kolejne wyzwanie w swoim doświadczeniu zawodowym i myślę, że będzie to ciekawa historia.
I wspominałeś o tym, że to jest inna kategoria sklepu. Możesz coś powiedzieć o tych kategoriach? Bo myślę, że większość ludzi pewnie nie wie, że salony dzielą się na kategorie.
Tak, Są takie cztery kategorie A, B, C, D. I tak jak <laughs> zazwyczaj to wygląda, A jest tym najlepszym rodzajem sklepu, tak? Przychodzą tam najnowsze kolekcje, wszystko jest dostępne w salonie stacjonarnie. Niestety te kategorie niższej rangi, można tak powiedzieć, nie dostają wszystkich produktów, natomiast tak samo jak te lepsze kategorie mają ten produkt, który klient, którego klient oczekuje i którego chciałby doświadczyć tak naturalnie, tak? Nie przez stronę internetową, tylko po prostu poczuć, przymierzyć, sprawdzić, czy to jest dla niego odpowiednie. Tak samo mają możliwość odbierania paczek, czy też po prostu zamawiania do czy ze sklepu. Więc różni się to przede wszystkim tym, że jest tam większy trafik, jest tam większa budżetowa sprzedaż i, no i po prostu większy nacisk na to, żeby było wszystko w porządku.
Mhm, czyli to są takie salony bardziej wizerunkowe.
Tak, tak.
Mhm.
Taki bardziej prestiżowe, wizerunkowe, więcej tam osób przychodzi, bo też są po prostu w większych lokalizacjach, takich właśnie jak Warszawa, czy też Gdańsk. Te niższe kategorie są po prostu często na obrzeżach miast, czy też w mniejszych miejscowościach.
Okej, rozumiem. A powiedz mi proszę, jaki masz teraz zespół? Ile osób liczy?
Około ośmiu, natomiast jestem w trakcie rekrutacji i na sprzedawcę, i na osobę funkcyjną, także będzie się powiększał.
Okej, czyli jak ktoś szuka pracy w sprzedaży, to może się do ciebie odzywać.
Tak, zapraszamy.
Super. E, powiedz mi proszę, na czym tak naprawdę polega rola kierownika sprzedaży w salonie? Czym ty się opiekujesz, za co odpowiadasz?
Ciężko jest to określić w kilku słowach, natomiast e, nawiązując nawet do podcastu z naszym prezesem, on to fajnie określił, że tak naprawdę jak już jest jakiś obszar, który super działa i super prosperuje, to musimy go oddać komuś innemu. Natomiast sami zaopiekować się tym, co dopiero jest wdrażane lub też co nie do końca funkcjonuje tak, jakbyśmy tego oczekiwali. I tak też jest na co dzień w salonie sprzedaży, ponieważ opiekuję się tym, co najbardziej jednak tam nie jest takie, jakbym tego oczekiwał, czy też inne osoby <laughs> tego oczekują. Natomiast no, jakbym miał tak określić swój dzień, no to na pewno tworzenie grafiku, dostosowywanie go do aktualnych wydarzeń handlowych, dostosowanie do dostaw czy też innych akcji. To tak przede wszystkim. Tym samym właśnie opiekowanie się o zespół, tak? Czyli wszystkie szkolenia, wszystkie wdrożenia, rekrutacja tych osób to przede wszystkim. No i dbanie o to, żeby czuli się tam komfortowo, tak? Bo nie chciałbym, żeby ktoś z mojego zespołu przychodził do pracy na siłę, czy też z przymusu. Tylko chciałbym, żeby to po prostu była taki rodzaj kolejnej po prostu historii w jego życiu, ten okres, kiedy z nami pracuje i też pięcie się do góry, tak? Kolejnymi takimi rzeczami będą na pewno prace V M-owe, tak? Planowanie tego długodystansowo i też krótkodystansowo. Gdy wchodzi jakaś akcja, to często z dnia na dzień musimy, kolokwialnie mówiąc, przerzucić się ubrania na sali sprzedaży, tak żeby to było zgodne z tym, co reprezentujemy, co robimy w danym momencie, na przykład mid-season sale, czy też e, jakaś akcja promocyjna, która wchodzi na przykład na weekend, tak? To to. E, są też inne obszary, jak właśnie takie stricte operacyjne, tak? Czyli prace magazynowe, prace z dostawami. Jest tego bardzo dużo. <laughs> Ciężko to skrócić w kilku zdaniach, no ale myślę, że to są takie bardzo ważne obszary.
Mhm.
No i to planowanie długo i krótkoterminowe, to jest przede wszystkim. No ale ta elastyczność musi być, bo nasza branża jest dynamiczna, jak sama zresztą wiesz, więc dostosowywanie się do aktualnych potrzeb to jest priorytet. <laughs> Nie ma nudy.
Czyli nie ma nudy.
Ale to jest coś, co lubię, więc myślę, że idealnie to pasuje.
Okej. Mhm. Rozumiem, y, ja mam podobnie. E, a powiedz mi proszę, co się dzieje w salonie, zanim te drzwi się otworzą? E, no bo zazwyczaj galerie otwierają się pewnie koło godziny dziewiątej, dziesiątej, natomiast wy wiele rzeczy musicie przygotować wcześniej. No i co właśnie się dzieje, o której czasami przychodzicie do pracy, co musicie przygotować, żeby ten salon był gotowy na przyjęcie klientów?
Jeśli chodzi o taki normalny dzień, tak to nazwę, <laughs> to jest to zazwyczaj godzina dziewiąta, żeby tak po prostu przejrzeć, czy wszystko jest na swoim miejscu, czy odpowiedni wizerunek kreujemy, tak? Przygotowanie jakichś tam operacyjnych właśnie kwestii typu odsyłka, czy też wdrożenie jakiejś akcji promocyjnej, czyli właśnie wystawienie standów z oznaczeniami. Takie podstawowe rzeczy, żeby tylko się upewnić, że, że ten salon na pewno będzie na otwarcie gotowe, tak? Natomiast jeśli chodzi o takie niestandardowe dni, takie jak na przykład dni dostaw, to przychodzimy już na godzinę siódmą zazwyczaj. Przyjmujemy wtedy dostawę przez nasze urządzenia, <laughs> a następnie po prostu rozpakowujemy ją i też dzielimy. I tu jest właśnie taka ciekawostka, że mamy coś takiego jak S S T, jest to ilość sztuk, której potrzebujemy na sali sprzedaży. To sobie wcześniej ustawiamy i wtedy wyciągamy tak zwany replenishment, czyli jakby dopełnienie tego, czego nie ma na sklepie, tak? Czyli ubrania, które są na magazynie, są przez replenishment wyciągane na salę sprzedaży, bo na przykład się sprzedały, bądź też je odblokowaliśmy, tak, tak to nazwę, i wtedy po prostu na tą salę sprzedaży mają trafić zgodnie z tym S S T, które ustawiliśmy wcześniej, więc na pewno to. Jeśli chodzi o takie większe akcje, czyli na przykład tą główną wyprzedaż, która jest dwa razy w roku, no to wtedy już znacznie wcześniej przechodzimy do pracy, jest to zazwyczaj siódma, szósta codziennie <laughs> przez około tygo-, tydzień. No i wtedy po prostu e, ściśle pracujemy z pracą na sali sprzedaży, czyli e, wyciąganiem z magazynu ubrań, które już tam od dłuższego czasu są, ponieważ e, wchodziły nowe kolekcje i musiały trafić na magazyn. Wtedy ta pojemność sklepu jest zwiększana, mamy o wiele więcej produktu na sklepie i też e, musimy to ustawić tak, żeby to dla klientów było wygodne, żeby widzieli to, czego oczekują, wchodząc do sklepu, to co jest najbardziej sezonowe, że tak powiem, czyli na przykład w zimie to na pewno będą kurtki, swetry, ale latem już to będą na przykład sukienki letnie, czy też topy, t-shirty.
Brzmi to niesamowicie, no bo jako klientka chodzę do salonu i nagle jednego dnia pojawia się wyprzedaż i wy wszystko już macie gotowe, tak? No bo zakładam, że te wszystkie rzeczy muszą mieć odpowiednie metki, tak? Zmienione. E, więc to rzeczywiście jest e, dużo pracy i też chyba dużo tego asortymentu musicie przygotować i pomieścić na tych meblach.
Tak, mamy tak zwane capacity, pojemności mebla i na podstawie pliku z ilościami, które posiadamy w sklepie, obliczamy sobie, na jakie meble czy też ściany nam ten produkt, że tak powiem, się zmieści. Więc musimy sobie to wcześniej wszystko zaplanować, obliczyć, sprawdzić, czy odpowiednią ilość miejsca mamy na ten produkt, który chcemy wyciągnąć i też podzielić progami cenowymi, żeby klientowi się łatwiej po prostu szukało i żeby widział, gdzie tak naprawdę chce coś kupić, tak? Bo na przykład nie dla każdego cena dziewięćdziesiąt dziewięć złotych będzie atrakcyjna, ale dla niektórych już to będzie atrakcyjna cena, więc żeby się kierował w tą stronę, w którą tak naprawdę chce i żeby znalazł to, czego potrzebuje przede wszystkim.
Mhm. I ile czasu zajmuje wam takie przygotowanie wyprzedaży? Tydzień?
Około tygodnia to już jest taka ścisła praca, natomiast planujemy już około z miesięcznym wyprzedzeniem. To wszystkie dni, kiedy co robimy i kiedy powinniśmy się wyrobić z daną rzeczą. Natomiast tak jak już wspomnieliśmy, to jest to dynamiczne i często się to wszystko zmienia.
Mhm. Wspomniałeś też o e, takiej pracy V M-owej, no bo salony no to też są witryny mm, i wy też tymi, witry-, tymi witrynami się opiekujecie. Mm, no i właśnie pytanie, jak to działa? Czy wy dostajecie jakieś wytyczne z centrali? E, co powinno się pokazywać na takich witrynach w danym sezonie?
Tak, witrynę zmieniamy raz w miesiącu tak naprawdę i dostajemy taki manual z kilkoma opcjami, byśmy mogli dostosować to do tego produktu, który posiadamy aktualnie w sklepie oraz do preferencji klientki, która jest w danej lokalizacji, no bo nie ukrywajmy, że klientka z Zakopanego ma troszkę inny styl i charakter niż klientka z Gdańska, więc dostosowujemy to jak najbardziej do potrzeb naszych klientów, które już znamy i chcemy, żeby jak najbardziej klientka wracała, tak? Czyli żeby zobaczyła coś, co ją przyciągnie do naszego sklepu i co będzie dla niej wizerunkowo odpowiednie. Zaczynamy tak zazwyczaj o ósmej, dziewiątej, żeby ta witryna już na otwarcie galerii była gotowa. Oczywiście trzeba ten produkt przygotować, wyprasować, odpowiednio wystylizować te manekiny, żeby to było takie zachęcające i takie fajne doświadczenie dla klienta.
Mhm. A ty lubisz przygotowywać witryny?
Tak, natomiast jest to stresujące, żeby sprostała wymaganiom. <laughs>
A prasować?
To już gorzej, idzie się poparzyć. <laughs>
<laughs> Okej, rozumiem. Takiej odpowiedzi, szczerze mówiąc, się spodziewałam. E, wspominałeś też o pracy z klientkami, no bo Mohito ma asortyment właśnie dla kobiet, więc, e, to są najczęściej klientki. Chociaż może zdarzają się klienci, którzy chcą też coś kupić dla kogoś. Mm, no i właśnie pytanie, jak wygląda taka praca z klientkami Mohito? Czy one też, e, pytają was o jakieś rady dotyczące stylizacji? Em, pytają was o to, czy nie wiem, jesteście w stanie polecić coś, co by pasowało do, e, jakiejś rzeczy, albo polecić coś na jakąś okazję?
W tych czasach żyjemy w pędzie, więc w dużej mierze są to pewne siebie kobiety, które wchodzą, wiedzą czego chcą i wychodzą. Natomiast zdarzają się takie sytuacje, że klientka ma jakąś okazję i nie do końca wie, jak sobie to spasować, też nie ma czasu, żeby dłużej nad tym myśleć i chodzić po wielu sklepach, więc woli się u nas zaopatrzyć już w cały tak naprawdę set <laughs> i już bezpośrednio wyjść tak naprawdę na imprezę. Często pytają, co do siebie dopasować, żeby to wyglądało spójnie i czy też po prostu wizerunkowo są na takim poziomie, jakby tego oczekiwały.
Okej. E, czyli czasami zdarza ci się być troszkę stylistą.
Tak.
Okej. I jeszcze jedna rzecz, e, którą chciałam poruszyć, e, no bo jesteś kierownikiem, tak? I odpowiadasz za takie tematy zarządcze związane właśnie z rekrutacją, ale rozumiem, że też częściowo wykonujesz, e, takie zadania jak po prostu sprzedawca, czyli ustawiasz towar, tak, na półkach, czy obsługujesz klientów?
Tak, tak, dokładnie. Pracujemy ramię w ramię tak naprawdę z całym zespołem.
Nie ma tak, że ja czegoś nie zrobię, ponieważ piastuję wyższe stanowisko, tak? My jesteśmy jednym teamem i nie mam problemu z tym, żeby w czymkolwiek pomóc, czy też pracować na sklepie razem ze swoim zespołem.
Mhm. A ciężko jest ułożyć grafik?
Ułożyć nie, natomiast nie często wychodzi tak, że po prostu nie jesteśmy tego w stanie zrealizować ze względu na zwolnienia chorobowe, czy też urlopy, które wynikają nagle z jakiejś sytuacji. Są też różne akcje, czy też zmiany w dostawach, że ta dostawa nie przyjedzie lub też przyjedzie większa, więc wtedy trzeba te osoby ściągnąć do pracy. Natomiast nie zdarzyło mi się, żeby ktoś miał sprzeciw ku temu, ponieważ w dużej mierze pracują tutaj bardzo młode osoby, które studiują i tak naprawdę nie widzą problemu, żeby przyjść do pracy na trzy cztery godziny. Jest to dla nich nawet fajne, bo mogą sobie to połączyć z zajęciami swoimi na uczelni, więc jak na razie się udaje to bez problemu.
Mhm. A dużo masz osób, które właśnie uczą się, studiują?
Większość.
Większość, okej.
<laughs> Większość.
E, no dobrze, a powiedz mi, e, wspominałeś też o, e, szkoleniach. Mm, czy ty w swojej karierze właśnie w L P P w Mohito uczestniczyłeś w jakichś szkoleniach, programach rozwojowych?
Tak, jest tego naprawdę ogrom. Jeśli tylko ktoś chce, to można się bardzo mocno realizować i też zawodowo, jak i prywatnie, ponieważ mamy taką platformę EduStores, na której jest, jest masa szkoleń takich stricte learningowych online. Są też spotkania z trenerami, gdzie wiedzę można przećwiczyć teoretycznie i praktycznie, więc to jest bardzo fajna opcja. Mamy też różne programy rozwojowe. Właśnie zaczął się taki dla menadżerów salonu. Jest to Level Up, gdzie dopiero jest to wdrażane, ale super inicjatywa i tak naprawdę bardzo rozwojowe dla wszystkich pracowników.
Mhm. Czyli jeżeli ktoś z twojego zespołu też przyszłościowo chciałby się rozwijać i piąć się do góry, to też ma taką możliwość?
Tak, jak najbardziej. Są też programy Grow Up właśnie dla sprzedawców, gdzie mogą, jeśli my zobaczymy w kimś potencjał, czy też ten sprzedawca będzie chciał się rozwijać, zgłasza nam taką potrzebę samorealizacji, rozwoju, dostaje wtedy takie zadania dodatkowe w ramach swojej pracy i uczy się tego, czego nawet na swoim stanowisku nie powinien umieć, nie musiał umieć, ale sam po prostu chce się rozwijać, tak? Więc wtedy to mu daje taki super plus do tego, żeby aplikować na wyższe stanowiska, ponieważ już ma tą wiedzę, którą tak naprawdę powinien mieć już na tym stanowisku. Tak powinniśmy pracować, tak, że już ta wiedza, którą będziemy mieć na przyszłym stanowisku, to takie dziewięćdziesiąt procent tej wiedzy już powinniśmy mieć.
Mhm. A jak wygląda komunikacja z centralą? W jaki sposób, y, kto jest jakby twoim kontaktem? Jak działacie? Jak rozwiązujecie jakieś może trudniejsze sprawy czy, czy wyzwania?
Takim bieżącym kontaktem jest na pewno mój R K S. Mam z nim codzienny kontakt. <laughs>
Czyli regionalny kierownik sprzedaży.
Tak, regionalny kierownik sprzedaży. Jest to w moim przypadku Dorota. Mamy super kontakt, na bieżąco się kontaktujemy w każdej sprawie tak naprawdę, czy bardziej, czy mniej istotnej.
Jest to duże wsparcie ze względu na to, że cokolwiek bym nie potrzebował, to ona mi na pewno pomoże. Kontaktuję się też z sales koordynatorem, czyli osobą odpowiedzialną za dobór i wysyłkę produktu do danego sklepu. Jeśli czuję, że mam potrzebę dotowarować sklep w na przykład basicowe t-shirty, to piszę do niej taką prośbę i ona też ją zrealizuje. Natomiast sama też czuwa nad tym i opiekuje się tym sklepem. To to są takie dwa kontakty, które przede wszystkim <laughs> są bieżące.
Okej. Czyli rozumiem, że z jednej strony centrala monitoruje to, jak wygląda sprzedaż, tak, w waszych salonach, jest w stanie coś wam dosłać, ale ty też po swojej stronie jakby dostrzegasz takie rzeczy, tak, że coś by może się przydało dodatkowego.
Tak, bo no jednak ja jestem na bieżąco z tą klientką w salonie, tak? Widzę, że ona ma jakąś potrzebę, na przykład, której nie jestem w stanie zaspokoić tym produktem, który jest na sklepie, więc myślę, że taka prośba do centrali <laughs> o to, żeby to wysłać, to jest naturalna i też właśnie każdy ją bez problemu realizuje i dostaje ten produkt, którego by klientka oczekiwała.
Mhm. A jest jakiś taki topowy produkt teraz w Mohito, który cieszy się dużym zainteresowaniem? Możesz tak zdradzić taką ciekawostkę?
Tak. Myślę, że na ten moment są to takie lepsze jakościowo rzeczy, tak? Czyli t-shirty premium, czy też swetry wełniane, czy też na krótki, czy długi rękaw, kardigany. To jest taki produkt, który najlepiej się cieszy powodzeniem.
A powiedz mi, mm, czy ty widzisz, em, swoją przyszłość w strukturach L P P na jakimś innym stanowisku? Czy masz jakieś marzenia, gdzie chciałbyś się znaleźć za pięć lat? Tutaj nie ukrywam, że pytam trochę, czy zastanawiasz się nad tym, żeby kiedyś pracować na przykład w centrali?
Tak, no nie ukrywam, że bym chciał i to, że mam teraz takie duże wyzwanie, jakim jest ten sklep, ponieważ już wcześniej powiedziałem, że jest to duże wyzwanie i właśnie jeśli temu sprostam, myślę, że jestem w stanie awansować i przy opiece i jakby poprowadzeniu mnie przez mojego przełożonego będę w stanie to zrobić. Czuję to i sam też tego chcę, więc myślę, że jak najbardziej.
A myślałeś o jakimś konkretnym stanowisku?
Właśnie R K S, czyli ten regionalny kierownik sprzedaży, jest to coś dla mnie, ponieważ tam się dużo dzieje, jest to dynamika, dużo wyjazdów służbowych i to jest coś, co po prostu lubię i bym się w tym spełniał, myślę.
No, tego ci oczywiście życzę z całego serca. I chciałabym cię zapytać na koniec o taką radę może dla osoby, która jest na stanowisku sprzedawcy bądź podobnym stanowisku w retailu i chciałaby, mm, w przyszłości zostać kierownikiem, zastępcą kierownika. Czy ty mógłbyś coś poradzić?
Przede wszystkim chcieć, tak? Jeśli ktoś chce i najprawdopodobniej kierownik czy też zastępca to już zauważy, to już jest bardzo duży plus. Mamy bardzo dużo wakatów w całej Polsce i nie tylko. <laughs> Więc tylko wystarczy chcieć i się starać, tak? Czyli jeśli ktoś wyjdzie z inicjatywą, że chce umieć więcej, chce robić więcej, Myślę, że to jest już taka podstawa do tego, żeby zacząć swoją przyszłą karierę.
E, dziękujemy Ci bardzo, Kamil, za, za tą radę i ja ze swojej strony trzymam kciuki za Twój dalszy rozwój. E, mam nadzieję, że ta dynamika pracy dalej będzie Cię nakręcała do tego, żeby, żeby się rozwijać. Mm, I ze swojej strony dodam, e, za Kamilem oczywiście, e, żeby zaglądać na naszą stronę mm, L P P, gdzie możecie zobaczyć wszystkie aktualne oferty pracy, zarówno do salonu sprzedaży w całej Polsce, e, jak i do centrali. Także zapraszamy i może być może jest taka szansa, że ktoś, kto słucha tego podcastu, będzie z Kamilem kiedyś pracować.
Zapraszamy.
Dzięki, Kamil, do usłyszenia.
Dzięki wielkie.
Dzięki za dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, koniecznie podziel się swoją opinią i obserwuj nas.